Wiesz już, jak połączyć konto Outlooka z sieciami społecznościowymi, takimi jak na przykład Facebook, no i wykorzystać to w oknie osoby. No a w tym filmie chciałbym Ci pokazać, jak możesz z Outlooka zrobić taki czytnik kanałów informacyjnych, kanałów R S S. Jeżeli popatrzysz dobrze, to tutaj w Twoim koncie znajdziesz coś takiego jak kanały informacyjne. No tutaj w moim przypadku one są oczywiście puste, ale zaraz zapełnimy to miejsce, no i pokażę Ci właśnie, jak możemy to zrobić. Kanały informacyjne R S S to bardzo dobre źródło, jeżeli chcemy szybko mieć dostęp do najświeższych informacji. Te kanały udostępniane są przez jakiegoś różnego rodzaju serwisy, na przykład Wirtualną Polskę, Interię, ale także inne strony, na przykład blogi. No i jeżeli korzystasz już z kanałów informacyjnych, wiesz, czym one są, to bardzo łatwo będziesz mógł dodać je za pomocą synchronizacji z Internet Explorerem. Jeżeli subskrybowałeś jakieś kanały korzystając właśnie z tej przeglądarki, to one będą łatwo tutaj dodane do programu Outlook. No i w tym celu będziemy musieli przejść do karty plik, następnie wybrać opcję zaawansowane, zejdziemy sobie nieco niżej, no i tutaj mamy kanały informacyjne R S S. Zaznaczamy oba te kwadraciki, klikamy OK. No i może jeszcze Ci pokażę, że rzeczywiście w swoim programie, w swojej przeglądarce mam takie kanały subskrybowane. Przejdziemy sobie tutaj, wybierzemy ulubione i jak widzisz, mam tutaj zarówno fakty Interii, jak i sport. Wracamy do kanałów informacyjnych. One oczywiście się tutaj jeszcze nie pojawiły, będziemy musieli uruchomić ponownie program Outlook, więc zamykamy go i uruchamiamy ponownie. Teraz po krótkiej chwili, po takiej synchronizacji, po sprawdzeniu tych folderów, one powinny się tutaj pojawić. No i widzisz, mamy już trójkącik i rzeczywiście mamy zarówno fakty, jak i sport. Teraz możemy wejść w którąś z tych kategorii, w któryś z tych kanałów. No i tutaj już mamy całą listę tych najświeższych informacji, łącznie oczywiście z datami dodania. Tutaj po stronie prawej znajdziesz z kolei no, zarówno nagłówek, jak i po prostu takie krótkie informacje, taki skrót tego, pierwsze jakieś, pierwsze jakieś linijki tego tekstu. On oczywiście nie jest tutaj wyświetlany w całości. Jeżeli będziesz chciał przeczytać cały artykuł, to będziesz musiał skorzystać z tej opcji. No i wtedy on zostanie wyświetlony po prostu w Twojej domyślnej przeglądarce internetowej. Zauważ jeszcze, że klikając tutaj na którąś z tych wiadomości, uzyskasz takie opcje, które są dostępne na przykład przy mailach. Mamy tutaj prześlij dalej, mamy możliwość kategoryzowania, szybkich kroków czy jakichkolwiek innych, innych opcji. Jeżeli więc jakaś wiadomość się nam spodoba, możemy po prostu przesłać ją dalej za pomocą maila. Możemy również udostępnić ten kanał za pomocą maila. Warto o tym pamiętać i ewentualnie skorzystać z tych opcji. Więc wiemy już, jak synchronizować swoje dodane, subskrybowane wcześniej kanały tutaj do Outlooka. No a teraz pokażę Ci, jak taki kanał możesz dodać ręcznie.
Przechodzimy więc do przeglądarki internetowej. No i teraz pytanie, gdzie tych kanałów możemy szukać. Te kanały będą się tutaj pojawiały na przykład przy jakichś artykułach. Tutaj jest taka ikona, która charakteryzuje ten, te wiadomości R S S, te kanały R S S, ale jeżeli będziemy chcieli uzyskać dostęp do wszystkich kategorii, jaki dany, dany serwis oferuje, to zazwyczaj te informacje będą na samym dole w stopce. Jak widzisz, mamy tutaj coś takiego jak R S S. Przechodzimy tutaj i mamy tutaj już poszczególne sekcje tematyczne. Jeżeli w którąś z nich wejdziemy, to oczywiście otrzymamy takie podkategorie. No i tutaj będziemy sobie mogli już swobodnie wybrać tą, która nas interesuje. No i teraz, aby dodać taki kanał, wystarczy, że skopiujemy tutaj ten link. Korzystamy na przykład ze skrótu kontrol C. Przechodzimy sobie z powrotem do Outlooka. Klikamy prawym przyciskiem na nasze kanały informacyjne, dodaj nowy kanał i po prostu wklejamy, na przykład korzystając z kontrol V, tutaj adres tego kanału. Następnie dodaj, mamy jeszcze taką krótką informację, możemy przejrzeć zaawansowane ustawienia. Ja w tym momencie nie będę tutaj nic zmieniał. Klikamy sobie więc tak. No i kolejny kanał, jak widzisz, został tutaj dodany. Pamiętaj, że tak jak w innych folderach możesz sobie tutaj oczywiście zmieniać nazwy tych kanałów, możesz tworzyć sobie dodatkowe foldery, grupować jakoś te poszczególne kanały, jeżeli oczywiście będzie ich dużo. No i to na pewno jest bardzo fajna opcja. Polecam korzystać z tych kanałów, bo będziesz miał wszystkie informacje pod ręką.